Na podstawie wykresu funkcji odczytajmy podstawowe własności funkcji, o które nas pytają w tym zadaniu. Na samym początku jest pytanie, dziedziną funkcji jest przedział. No i wytłumaczę, na czym polega ta dziedzina. Dziedzina to są wszystkie x, przez które przechodzi ta nasza funkcja, czyli od lewej strony patrzymy do prawej. I zobaczmy, zaczyna nam się w minus czwórce, a kończy nam się na czwórce. Sprawdzamy na te kółka zamalowane otwarte. Tam, gdzie jest otwartość, to jest przedział otwarty. Tam, gdzie będzie tutaj zamalowane kółko, będzie przedział domknięty. Więc odpowiedź będzie wyglądała w następujący sposób: od minus 4 do 4 z przedziałem lewostronnie domkniętym. Jeśli chodzi o zbiór wartości, to zbiór wartości to są wszystkie y, przez które przechodzi ta funkcja, czyli ona zaczyna tak samo od najmniejszego do największego. Zaczynamy od minus trójki aż do trójki i dajemy tutaj z przedziałami, tak samo zwracamy uwagę na to, że kółko na dole jest otwarte, natomiast na górze wartość tutaj funkcji zachowana ciągłość, nie mamy żadnego kółka, więc dajemy przedział domknięty. Jeśli chodzi o zbiór wszystkich argumentów, dla których funkcja przyjmuje wartości dodatnie, jest przedział, czyli chodzi, kiedy y są, inaczej mówiąc, dodatnie. No i teraz zaznaczamy sobie może tę część tego wykresu, gdzie te y dokładnie będą w tej sytuacji dodatnie. No i odczytujemy tą informację na podstawie x-ów, czyli występuje nam to od minus czwórki aż do trójki. Taką odpowiedź zapisujemy, z tym, że przy trójce będzie wartość tutaj przedziału otwartego, z tego względu, że przy trójce wartość równa już jest nam 0, a to nie jest wartość dodatnia, dlatego wykluczamy wartość trójki tym przedziałem otwartym. No i ostatnia odpowiedź mamy, że zbiorem rozwiązań równania tutaj jest przedział po prostu, kiedy nasz y jest równy 3. No i kiedy dla jakiego y mamy wartość równą nam 3, tutaj y jest równa nam 3 dla wartości x od minus dwójki do dwójki i dajemy tutaj to z przedziałem obustronnie domkniętym, bo w takich sytuacjach, tylko w takich punktach, w takich x-ach ten nasz y przybiera wartość równą nam 3.